Cześć wszystkim, ja jestem profesor Chris, a wy jesteście na moim kanale. Internet zawrzał ostatnio od wielkiego konfliktu celebrytów z branży motoryzacyjnej. Otóż Michu M4K Garage zrobił test chipboxów Grześka Dudy i okazało się w tym teście, że ten chipbox słabo działa. Po tym materiale Grzesiek opublikował materiał, w którym wytłumaczył, dlaczego ten test wyszedł w ten sposób oraz powiedział, że będzie robił swoje testy. Internauci po prostu się zagotowali, popłynęła fala różnych komentarzy, czy tutaj na jednym kanale, czy na drugim kanale, ale gdzie leży prawda? Który z tych panów mówi prawdę, a który was oszukuje? W tym materiale w naukowy sposób Wam to wszystko wyjaśnię. Użyjemy do tego tej tutaj tablicy oraz tego markera. Słuchajcie, mamy konflikt między dwiema postaciami. Michu M4K oraz Grzesiek Duda. Michu i Grześ, tak pozostawmy to zdrobniale, bo Michu to wiadomo, Michał, Michu, Grzegorz, no to Grześ, tu będzie Grześ, to też tak troszeczkę będzie nam cieplej na serduszku, mówiąc o tych osobach. Aby ustalić, która z tych osób mówi prawdę, musimy przedstawić tutaj oraz porównać fakty, ponieważ na podstawie faktów można tylko stwierdzić prawdę i tylko prawdę. Więc przedstawiamy fakty. Kim te osoby są? Michu M4K przede wszystkim mechanik, tak? Mechanik. Mechanik. Grzesiek Duda, no oczywiście mechanik. Znacie go przecież, tak? Mechanik. Co dalej? Kolejna wspólna cecha Jeden i drugi są celebrytami. Michu M4K prowadzi kanał na YouTube, który ma już ponad 1 300 000 subskrypcji. Natomiast Grzesiek wiele lat zajmuje się motorsportem, bierze udział w zawodach, występuje w telewizji TVN oraz również ostatnio prowadzi kanał na YouTube. Więc obie te osoby są celebrytami. Jaka jest kolejna wspólna cecha obu tych osób? Jedna i druga z tych osób prowadzi warsztat samochodowy. Michu prowadzi nawet sieć warsztatów, natomiast Grzesiek zajmuje się tuningiem aut też od wielu lat, specjalizuje się w tym, prowadząc swój warsztat. Więc mamy tutaj wspólną kolejną cechę. Kochani, przejdziemy do kolejnego etapu dzisiejszej analizy problemu i postaramy się już rozwiązać definitywnie, która z tych osób mówi prawdę. Aby Wam to jak najlepiej zobrazować, posłużę się rekwizytem. Mam tutaj głowę manekina. Na tej głowie manekina możemy zauważyć element tutaj kość czołowa oraz kość ciemieniowa. Co tutaj, patrząc na tę głowę manekina, co widzicie? Powiedzcie mi. Twarz mężczyzny.
Kochani, krótka przerwa. Chciałbym Wam przedstawić super środek, jakim jest żwirek zbrylający dla kotów marki Odbyton. Zobaczcie, przypadkiem mam ze sobą taki worek, tutaj leżał. Żwirek marki Odbyton zadba o stolec Waszego kota.